Zobaczcie, kupiłem sobie ostatnio takie płytki izraelskie jakieś, Made in Israel, Isar. To są płytki TCMT 09304. No i bardzo ładnie toczą. To jest jedno, zaraz Wam pokażę, jak to toczą. Druga sprawa, mam takie długości tu podtoczyć na 35. Wziąłem sobie łożysko FI 35 i już skręcam materiał lekko, dosuwam nożem do łożyska i mam ustawioną długość, powtarzalną, sztuka w sztukę. No i teraz włączymy i zobaczycie, jaki powstaje wiór. No można powiedzieć bezpieczny, bo on się od razu złamie, zwija i taki bardzo krótki, sypki. Ale taki, o, zobaczcie, bardzo ładny. Tamte wióry to są z aluminium, te stare, bo rano toczyłem aluminium, ale nikt nie chce aluminium, także mieszam razem ze stalowymi. Wszystko pomieszane.